Dzień dobry wieczór, mam na imię Janek i dzisiaj chciałbym przeprosić za opowiadanie głupot w internecie. To jedziemy. Aż zajedziemy. Drodzy Państwo, przychodzi taki dzień w życiu każdego mężczyzny, że musi przyznać, że przyburaczył, że się zachował jak ciul. Może moi bardziej wytrawni widzowie zrozumieją, kiedy powiem, że przychodzi taki dzień w życiu każdego mężczyzny, że musi przyznać, że zachował się jak zły człowiek. Na przykład ja. No i przegiął, tak? To znaczy, żeby było jasne. Czy miałem rację, czy nie miałem racji, to jest sprawa druga, drugorzędna. To, co jest istotne, to jest to, że obrałem może nie tę formę, żeby podzielić się jakimś swoim poglądem. Inną sprawą jest to, że sam okazałem się być osobą, która ocenia innych po pozorach. A to jest, umówmy się, złe. Zacznę od pewnego wideo, w którym podzieliłem się moją refleksją na temat nie Kościoła katolickiego, a postawy katolików wobec ich wyznania. A oto wideo, które umieściłem na TikToku. Moi Państwo, odpowiadając na pytanie jednej internautki, czy z katolikami z Polski rozmawiam na temat ich świętej wiary, odpowiadam niechętnie, raczej nie. Dlaczego? Dlatego, że katolicy kompletnie swojej, poniekąd dla siebie, świętej wiary nie znają. Polak katolik mówiący o katolicyzmie przypomina mi osobę, która opisuje swoją fotografię rodzinną. Co to jest za pani? Nie wiem. Co to jest za pan? Nie wiem. A ta pani? Nie wiem. A które to twoja mama? Pojęcia nie mam. Ale wszyscy bardzo się lubimy. A skąd ty w tym wszystkim? No. Karma na myśl. Pod wideo ukazał się komentarz Eli. Co masz do katolików? Już nic. To znaczy powiem tak, no wyjaśnię, o co mi chodziło. To zresztą zawarłem w komentarzu. I może mam słuszność w swoim mniemaniu, ale człowiek w swoim mniemaniu zwykle ma słuszność.
Chodziło mi o taką rzecz, że katolicy bardzo często szczycą się tym, że są katolikami, a nie znają tak naprawdę swojej religii, nie rozumieją jej treści. Teraz tak, każdy w każdym kościele, również w kościele Jezusa Chrystusa Świętych Dniach Ostatnich, ma swoje miejsce, tak? Nie każdy jest teologiem, nie każdy się interesuje teologią, niektórym potrzebne są tylko te elementy teologii, znajomości spraw Bożych, żeby być członkiem, regularnym członkiem danego kościoła, tak? A już w jakieś tam szczegóły się nie zagłębiają. Co więcej, religia jest potrzebna człowiekowi, tak jak czytamy w świętych pismach, chociażby chrześcijaństwa, na przykład w liście Jakubowym, do tego, żeby pracować nad sobą. Ona jest inspiracją do tego, żeby pracować nad sobą i czasami taka powierzchowna wiedza już wystarczy. Przyłapywanie się nawzajem na ignorancji, arogancji jest okropną rzeczą i czasami zwykle do życia kompletnie niepotrzebną. Kompletnie niepotrzebną, tak? Jest okropną rzeczą, jeżeli ktoś jest, nie wiem, profesorem fizyki, ale nie interesują go najnowsze odkrycia, jeżeli chodzi o tę dziedzinę wiedzy. Jeżeli ktoś jest historykiem jakiegoś kraju i kultury, a pomija jakieś jej szczegóły. To, jak katolicy mówią o swojej wierze, dla mnie jest rażąca, niesmaczna, tak? A tam nie obchodzi ich tak specjalnie, co to jest to zmartwychwstanie, co to jest tam ta Trójca Święta. Ale to są bardzo fajni ludzie mimo wszystko, tak? Natomiast sposób mówienia o drugim człowieku pokazuje, jaki mamy do niego stosunek. No, zachowałem się w sposób paskudny, bardzo przepraszam, miałem ochotę usunąć to wideo, ale tego nie zrobię, bo z jednej strony jest to dla mnie naprawdę przykre, jeśli ludzie nie chcą znać tego, czym są, kim są i skąd pochodzą. Jest też przykre, jeśli na przykład dumnie mówią o sobie, że są Polakami, a ignorują historię Polski i kulturę polską. Dumnie mówią o tym, że są mormonami, świętymi w dniach ostatnich, czy prawosławnymi, albo luteranami, albo katolikami, ale tam cała ta teologia i te przekonania to w ogóle ich nie interesują tak naprawdę. Nie fajnie się tego słucha. Bardzo się interesuję komunikacją, interesuję się i zajmuję się nauczaniem języków obcych. Sposób mówienia o danej rzeczy pokazuje nasz stosunek do tej rzeczy. Tak? Czyli jeżeli mówimy w sposób arogancki o swoim domu, to pokazujemy, że jesteśmy arogantami wobec własnego domu. Nie lubimy naszej rodziny na przykład. Tak? Sposób mówienia o kimś, do kogo mówimy, pokazuje nasz stosunek do tej osoby. Nasza postawa mimo wszystko jest, mimo naszej woli i intencji, wyrazem polityki grupy, do której należymy. W nauczaniu języków obcych mówi się o tym, że to jest taki element nauczania tych osób, które uczą się danego języka obcego ze względu na biznes, ze względu na kwestie gospodarcze, na handel, ze względu na podróże. Gdziekolwiek byś się nie pojawił na świecie, mimowolnie jesteś ambasadorem swojego kraju, kultury, do której należysz. Tak? Powtórzę. Gdziekolwiek byś się nie pojawił na świecie, jesteś ambasadorem swojego kraju i kultury, do której należysz. Ludzie mają prawo, naturalne prawo, zwykłe prawo, bo też nie mają wiedzy i nie muszą mieć wiedzy o wszystkim, do upraszczania tego, jak widzą innych ludzi, inne grupy ludzi. W związku z tym, jeżeli ja jako Mormon podpadnę komuś, to to, co o mnie pomyśli, będzie myślał o moich ludziach. Jeżeli ja, jako człowiek z Biłgoraja, podpadnę komuś z Kraśnika, Zamościa, Lublina, to mówię o najbliższych miastach, to przez moje zachowanie będzie tak postrzegał wszystkich ludzi z Biłgoraja. Kropka. Eli miała słuszność. Sposób, w jaki powiedziałem o katolikach, pokazuje mój arogancki do nich stosunek. Za co bardzo przepraszam. Ja mam ogromny szacunek do Kościoła katolickiego i o tym miało być to wideo. I to, co mnie razi u katolików, to jest to, że bardzo często nie chcą oni znać własnej religii. Bardzo mnie też razi to, że mówią oni w sposób bardzo taki arogancki, krytyczny, nie lubią jej, a nadal są członkami tej religii. Jest to dla mnie, jest to niesmaczne, to jest niefajne. Jeżeli ktoś zna kapitalną, piękną sztukę teatralną, Herbatka u Stalina, Janusz, to pamięta scenę, w której Józef Stalin mówi o Anglikach, którzy krytykują i w taki obelżywy sposób mówią o Anglikach. Co za chamy! Jak tak można robić we własne gniazdo? Taki człowiek nie zasługuje na szacunek. Można krytykować kogoś, można nie cierpieć kogoś, można, ale swoich? O Fryderyku Chopinie mówiło się, że swoją twórczością był światoobywatelem. Okej. Jako osoba, która podróżuje po świecie, wiem z rozmów, że na bycie obywatelem świata może pozwolić sobie osoba, która ma solidne korzenie. Są bardzo interesujące badania naukowe, socjologiczne, które pokazują, że ludzie o solidnej tożsamości Mają większy szacunek do ludzi odmiennych, lepiej też są postrzegani w różnych kulturach i w różnych kontekstach politycznych. Bardzo są szanowani i też są wspaniałymi ambasadorami tych grup, do których należą. Kolejny komentarz pochodzi od pana Franka Cyganka, przynajmniej taki ma nick. Też nie lubię tego, co ta pani powiedziała, że każdy ma prawo wybrać drogę do piekła, do nieba. Dalej Franek Cyganek mówi o byciu pokierowanym przez Boga.
Komentarz dotyczył niefortunnej wypowiedzi siostry Joy Jones, iż dzieci mają prawo wybrać drogę wiecznego potępienia.
Dlaczego ten komentarz był dla mnie bardzo ważny? Rzeczony komentator zostawił parę zjadliwych komentarzy pod różnymi moimi wideo. Postanowiłem na nie nie reagować i tak pomyślałem sobie, co za dziwny człowiek. Fuj, fuj, tak? I nagle pojawiło się to. Tak, bardzo nie podobało mi się to, co powiedziała siostra w swojej wypowiedzi na ten temat, że dzieci mają prawo wybrać drogę do nieba albo do wiecznego potępienia i powinniśmy im na to pozwolić. To jest okropne, to są okropne słowa. Jak tak można w ogóle mówić o ludziach? Mnie boli słuchanie tego czegoś, tak? No wyobraźcie sobie, jak można powiedzieć tak, nie wiem, do dziecka, tak, tak chcesz, to idź na wieczne potępienie, tak? Też ten styl, wpatrywanie się we widza, kiedy ona mówiła przed kamerą te słowa, dawało to wszystko wrażenie jakiegoś takiego, jak się mówi z angielska, spookiness, creepiness. Dla mnie było odstręczające od mormońskiej filozofii życiowej, tak? Tutaj bardzo mocno zabrzmiał we mnie, zarezonował we mnie ten Frankowy komentarz. Bardzo za niego dziękuję i też przepraszam za niemiłe myśli, które mi się pojawiały. Teraz je właśnie ujawniam. Na temat Franka Cyganka. Ten komentarz jest bardzo ważny dla mnie, tak? Dlaczego? Tutaj przez niego zostawiony. Jaka to jest religia, która nam mówi: rób co chcesz, możesz się albo zbawić, albo jesteś śmieciem, tak? Takie można odebrać wrażenie. Można odebrać. Może to nie była intencja, ale takie było wrażenie. Tak?
Bardzo, bardzo lubię ten komentarz. Kolejny komentarz pochodzi od pani Wandy. Czy Bóg jest pobłażliwy dla tego, co złe? Co siejemy, to zbieramy. Trzeba ufać, że nie, tak? To znaczy Bóg rozumie na pewno, że jesteśmy grzeszni i dopomoże, żebyśmy byli jak najlepszymi wersjami siebie. Tak mówię, jak klasyczny święty w dniach ostatnich, klasyczny mormon, stawać się coraz lepszą wersją samego siebie, być każdego dnia trochę lepszym niż się było wczoraj. Miła idea. Czy Bóg jest pobłażliwy? No, tego nie wiemy na pewno. Ufam, że nie. Dlaczego? Dlatego, że Bóg pobłażliwy to jest Bóg, dla którego przede wszystkim, który nie traktuje człowieka jako swoje dziecko, tylko jako takie byle co, tak? Jako święty w dniach ostatnich wierzę, że Bóg jest dosłownie naszym ojcem, naszym rodzicem i chce, żebyśmy pracowali nad sobą, chce, żebyśmy włączyli się w proces tworzenia świata, ulepszyli go, tak? Taki Bóg rodzic nie będzie pobłażliwy, tak? Ale taki Bóg rodzic będzie testował człowieka, taki Bóg rodzic będzie motywował człowieka, żeby stanął z Bogiem w konkury, w zdrowe konkury, tak? Żeby czasami nawet wbrew Bogu samemu działał ku dobru. Pomyślcie sobie o Jakubie, którego Bóg nazwał Izraelem, i o Maryi i scenie z Kany Galilejskiej. Zdrowa przekora. Ja ci, Panie Boże, pokażę. Już ja ten świat lepiej urządzę. I czyste serce, które temu towarzyszy, sprowadzają nam aniołów do pomocy, a w nas wywołują eksplozję twórczej Bożej mocy, czyli siłę do realizowania najbardziej nieprawdopodobnych celów. Bardzo dziękuję za komentarze, dziękuję za komentarze, które sprowadziły mnie na ziemię w całym niebiańskim kontencie mojego kanału. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, przede wszystkim moich komentatorów i zapraszam na kolejne odcinki Mormonologa. Hej, cześć, trzymajcie się z Panem Bogiem.